Jest kilka takich drużyn w Europie, których przeznaczenie już dawno poznaliśmy. Jest to spadek do niższej ligi, a więc mowa tu oczywiście o czerwonych latarniach ligi. I na obecny miesiąc można już powiedzieć, że są one jedną nogą w niższej lidze. Na puchar nie mają co liczyć. Dlatego w dzisiejszym odcinku, aby miały szansę wygrać, stworzyłem ligę drużyn, które są już jedną nogą w niższej lidze. I przejdźmy do prezentacji tych drużyn. Oczywiście wy zdanie możecie mieć inne, bo może jeszcze waszym zdaniem szanse na utrzymanie mają, ale ja uważam, że już raczej no spadną, nie oszukujmy się. Mamy tutaj Holstein Kiel, Ipswich Town, Montpellier, Monzę, klub Kacpra Urbańskiego, a więc mamy pierwszego Polaka w dzisiejszym odcinku, Real Valladolid, Southampton, Jan Bednarek, Śląsk Wrocław. No nie oszukujmy się, formą tutaj raczej nie utrzymają Wrocławia w Ekstraklasie. No i VfL Bochum. Także zaczynamy. Format turnieju jak na nasz kanał jest dosyć nowy, bo jeszcze chyba go nie było, bo zazwyczaj była to faza ligowa, bo dzisiaj zagramy sobie fazę grupową. Mamy 4 grupy i po dwie drużyny w grupach, no i potem przejdziemy sobie do fazy pucharowej. Tam nie wiem, czy się zacznie od 1/8, czy od 1/4. Od 1/4 chyba zaczniemy, albo nawet i od półfinału. No tak czy siak, pierwszy mecz i mamy Ipswich Southampton, a więc dwa zespoły z Ligi Angielskiej, także mamy derby Anglii już na sam początek i wygrywa Southampton. Delap dla Ipswich, a dla Southampton Aribo i Archer. Także ostatnia drużyna wygrywa z drużyną przedostatnią. No i kolejny mecz, francuski Montpellier i Real Valladolid, klub Ronaldo Nazario. Moim zdaniem trochę słabo zarządzany, bo stać ich jak najbardziej na byt w La Lidze. No a tutaj remis 1-1. Montpellier strzela Ferri, w Realu Valladolid Amallah. Gramy systemem mecz i rewanż w fazie grupowej, także będziemy mieli 8 meczów w grupie i potem mamy chyba półfinały i też 2 mecze w półfinale i też dwumecz w finale. I Holstein Kiel przegrywa z Bochum 1-2. Piszcie swoje propozycje na odcinek, ja je z pewnością zrealizuję. No i Śląsk Wrocław trafia do grupy z Monzą. Kacpra Urbańskiego nie wiem, czy tu mamy, czy jeszcze nie. Możemy sobie edytować składy obu drużyn. Chyba jeszcze Urbańskiego nie ma. Jest Urbański. Także dodajemy sobie Urbańskiego za Bianco.
No i tutaj raczej w Śląsku edytować nie będziemy nic, także zaczynamy. Szybka symulacja i uwaga, Monza czy Śląsk? Nikt. 1-1, Dany Mota, a dla Śląska Sebastian Musiolik. Idziemy do kolejnego meczu, ostatni, nie, zaczynamy już mecze rewanżowe. W pierwszym udało się wygrać z Southampton, jak będzie w drugim? Remis 1-1, strzela Armstrong i Burns. Także Southampton wychodzi z grupy A jak najbardziej tutaj. 4 punkty, Ipswich punktów 1. W grupie numer 2 mamy sytuację na razie niejasną, bo mamy po punkcie dla każdej drużyny. Nie wiem, jak będzie z drugim remisem. Wtedy chyba decyduje kolejność alfabetyczna. I uwaga, uwaga, 1-2 wygrywa Montpellier. Nie mamy remisu. Marcel Zylla dla Realu Valladolid, a dla Montpellieru dublet Wahbiego Khazriego, legendy tunezyjskiej piłki. Także Montpellier wychodzi z grupy numer 2. A w grupie numer 3 Bochum kontra Holstein Kiel. Tu mamy sytuację na razie jasną. Na razie to jest Bochum i raczej się to nie zmieni. No chyba że sprawi niespodziankę zespół z Kiel. No ale tej niespodzianki nie ma. Także mamy pierwszą grupę, w której 6 punktów zdobywa jedna drużyna, Lozilla Ibero konkretnie, i 2-0 wygrywają. No i Śląsk Monza. Tutaj na razie w pierwszym meczu był remis. Czy uda się Śląskowi Wrocław wyjść? Mamy kontuzję Petera Pokornego. Także sobie tutaj zagra Marcin Cebula. Mamy kontuzję Petkowa. No i tu będzie grał Bejger. W drugiej drużynie również sobie wprowadzimy Kacpra Urbańskiego oczywiście z ławki rezerwowych, bo jest on dosyć ważnym elementem. Niestety tu muszę edytować z klawiatury, bo jeden zespół steruje z klawiatury, drugi z pada. No i szybka symulacja. Gramy we Wrocławiu, Śląsk Monza. I uwaga, uwaga, niestety Monza, niestety Monza. Urbański rozegrał cały mecz. Caprari już dopiero w 89 minucie niestety Petr Schwarz nie wykorzystuje karnego. No wielka, wielka szkoda, bo zespół z Wrocławia już się z nami pożegnał. I mamy oficjalną informację, następujące zespoły odpadły: Ipswich, Valladolid, Kiel i Śląsk. Zajrzyjmy sobie w tabelę, mamy półfinały, czyli zostały do końca już tylko 4 mecze. No i tutaj Southampton, Montpellier, Bochum i Monza.
I teraz Bochum Southampton. Stawiam raczej na Southampton, ale oczywiście może być różnie. Vonovia Ruhrstadion. I w pierwszym meczu Bochum. Niespodzianka. Bernardo i Boadu z ławki, a dla Southampton Aribo. Także nie mamy bramki Bednarka. Bednarek dosyć słaby mecz, słabe oceny, pewnie zawinił przy jakiejś bramce. Drugi mecz zagra Monza z Montpellier i tutaj pobawimy się również w obstawianie i ja stawiam na Monzę. I czy Monza wygra? Nie wygrywa, wygrywa Montpellier, ależ mamy tutaj zacięty mecz. Curia i Dany Motta dla Monzy, a dla Montpellieru Chotard i Savanier i Delort. Także Montpellier bliżej finału, wielkiego finału. A w rewanżu Southampton zmierzy się z Bochum w pierwszym meczu 1-2 i czy będzie Southampton w finale, a może jednak Bochum St. Mary Stadium i odwraca dwumecz Southampton, wygrywając 3-1. Bednarek schodzi w 77 minucie, dalej niestety bez bramki, a strzela Harold, Bayliss, Aribo oraz Fraser. Także Southampton w finale, a zmierzy się tam z Montpellierem albo Monzą. Na razie bliżej Montpellier. Przekonajmy się, Forest Park Stadium czy Wahbi Khazri doprowadzi Montpellier. Tak jest. Savanier oraz Chotard. Monza żegna się w półfinale, konkretnie jeszcze strzela dla nich Dany Mota. Także tak się prezentuje jak na razie nasz turniej spadkowiczów i finał mamy Southampton kontra Montpellier, a więc angielsko-francuski pojedynek. Zobaczmy sobie już teraz najlepszych strzelców, żeby potem nie tracić czasu. Na razie najlepszy Joe Aribo, Nigeryjczyk. Asyst najwięcej Teji Savanier 3, czystych kąt mamy po jednym, także słabe defensywy Dreves i Turati. Czerwonych mieliśmy dwie, no i żółtych najwięcej Kyriakopoulos. Wielki finał. Chyba będziemy mieli dwumecz, tak mi się wydaje. Najpierw a nie, mamy jeden mecz. Czyli teraz już gramy od razu pierwszy mecz i finał. No dobra, 3, 2, 1 i turniej spadkowiczów wygrywa Montpellier. Nie Southampton, a Montpellier 1-1 w pierwszym meczu Archer i Kouyaté, a w rzutach karnych Bednarek nie brał udziału. Myli się doświadczony napastnik Armstrong, a jeszcze myli się Aribo i Fernandez, no a Montpellier, Savanier i Khazri. Także to jest koniec turnieju.
Montpellier wygrywa, gratulacje nam składają, 3-2, wygrywają po karnych. Tak się to prezentuje, jeszcze szybko możecie sobie prześledzić po kolei wszystkie tabele, półfinały i finał. Wygrywa Montpellier, co oznacza, że jest najmocniejszą czerwoną latarnią ligi z lig top 5, no i z Ekstraklasy, bo tutaj mieliśmy też Śląsk Wrocław. A w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Subskrybujcie kanał, nie zapomnijcie o łapce w górze, aby być na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. I widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Cześć! I napiszcie w komentarzu jakieś swoje własne pomysły na filmy.